Mniej więcej w tym samym czasie, kiedy na obszarach Europy Zachodniej zaczęły powstawać pierwsze państwa i królestwa wczesnośredniowiecznej Europy, na terenie Półwyspu Skandynawskiego również następowała masowa kolonizacja podejmowana przez lokalne plemiona barbarzyńców, które przybyły w te regiony w trakcie Wielkiej Wędrówki Ludów. Plemiona te szybko zaczęły tworzyć na miejscu swoje własne społeczności plemienne, zakładające większe i mniejsze grody i drewniane osady, które żyły głównie z rybołówstwa, wielorybnictwa, hodowli zwierząt, a w tych bardziej południowych obszarach Skandynawii, gdzie panował bardziej umiarkowany klimat, również z uprawy roli. Jednak przez bardzo długi okres czasu w Skandynawii nie powstały żadne większe organizmy państwowe, a lokalne społeczności były podzielone na większe i mniejsze plemiona, które wzajemnie ze sobą walczyły lub handlowały. Do najważniejszych plemion skandynawskich należeli w tamtym okresie m.in. Danowie, którzy później dali początek istnieniu dzisiejszej Danii, Normanowie, którzy dali początek istnieniu dzisiejszej Norwegii oraz Szwedzi, którzy dali początek dzisiejszej Szwecji. Na czele każdej społeczności plemiennej na obszarze Półwyspu Skandynawskiego stał król nazywany konungiem, którego władza jednak była czysto symboliczna i ograniczana przez wiec, czyli zgromadzenie wszystkich wolnych obywateli wchodzących w skład danego plemienia. Do najważniejszej roli konunga należało przede wszystkim odprawianie obrzędów religijnych na cześć bogów, których czciły ludy skandynawskie. Bardziej elitarną rolę w społecznościach plemiennych ludów skandynawskich odgrywali jarlowie, czyli lokalni możnowładcy posiadający ogromne majątki, prywatne własności ziemskie oraz swoje własne drużyny wojowników, które stawały do służby w ich imieniu. Niżej w hierarchii znajdowali się wolni obywatele, będący jednocześnie wojownikami, którzy walczyli w imieniu swoich jarlów. Ciekawostką może być tutaj to, że rola kobiet wśród plemion skandynawskich była o wiele wyższa niż w społecznościach innych państw europejskich. Wynikało to głównie z faktu, że mężczyźni, kiedy wyprawiali się na morze, czy to w ramach wypraw łupieszczych, czy podczas rybołówstwa, byli nieobecni w domach, w konsekwencji czego kobiety same musiały zajmować się domostwem i lokalnymi społecznościami, dzięki czemu ich rola w społeczeństwie Skandynawów była w tamtym okresie o wiele wyższa w porównaniu z resztą średniowiecznej Europy.
Około VIII wieku naszej ery rozpoczęły się w Europie pierwsze zakrojone na dużą skalę najazdy tzw. Wikingów. Samo słowo wiking pochodzi prawdopodobnie z języka staronordyckiego, języka, jakim posługiwały się ludy skandynawskie we wczesnym średniowieczu i który w wolnym tłumaczeniu znaczy najazdy wojenne. Wprawdzie już wcześniej mieszkańcy Skandynawii organizowali większe lub mniejsze wyprawy łupieżcze w inne regiony Europy, ale były to raczej pojedyncze epizody, które nie zapisały się zbyt dobrze w ludzkiej pamięci oraz na kartach historii. Dopiero od schyłku VIII wieku wikingowie po raz pierwszy na naprawdę dużą skalę zaczęli organizować wyprawy wojenne i pirackie również w inne regiony Europy. Prawdopodobnie był to dla nich najłatwiejszy sposób na szybkie wzbogacenie się, zdobycie łupów, niewolników i innych bogactw, które mogłyby podnieść prestiż danego plemienia lub osady. Za wydarzenie, które uważa się za początek wielkich najazdów wikingów, uważa się złupienie Lindisfarne, czyli niewielkiej osady założonej na terenie północno-wschodniej Anglii, gdzie znajdował się lokalny klasztor, który został złupiony przez wikingów około roku 793. Od tego momentu wikingowie stopniowo zaczęli rozprzestrzeniać się na obszary Europy, docierając do niemal każdego regionu kontynentu europejskiego. Ofiarami ich najazdów padała m.in. Anglia, Szkocja, Irlandia, Hiszpania, Francja, a niektóre plemiona Skandynawów docierały nawet na tereny Rusi, Niemiec, a nawet przepłynęły cieśninę Gibraltar, by dotrzeć w basen Morza Śródziemnego i stamtąd atakować m.in. Italię, Bizancjum, a nawet arabskie posiadłości w Afryce czy w Azji. W trakcie tych licznych wypraw wikingowie podejmowali się również wypraw odkrywczych, przepływając Ocean Atlantycki i docierając m.in. do wybrzeży Islandii, Grenlandii, a nawet Ameryki Północnej. Innymi słowy, na setki lat przed Krzysztofem Kolumbem to właśnie wikingowie byli pierwszymi Europejczykami, którzy dobili do brzegów kontynentu amerykańskiego. Głównym czynnikiem, który przyniósł wikingom tak ogromny sukces w ich wyprawach, były przede wszystkim ich okręty, nazywane w ich rodzinnym języku landskipy, co w dosłownym tłumaczeniu znaczy długie okręty. Były to niezwykle długie i smukłe statki wyposażone najczęściej tylko w jeden żagiel, które były dodatkowo wspierane przez liczne wiosła, których szacunek wynosił od 40 do nawet 60 wioseł. Największe landskipy, którym przewodził lokalny wódz, były nazywane drakkarami od charakterystycznego dziobu, który był zdobiony głową smoka. Sami wojownicy wikingów byli niezwykle zdolnymi przeciwnikami, którzy potrafili siać zamęt i śmierć na polu bitwy. Do charakterystycznych elementów ich rynsztunku i wyposażenia należały m.in. żelazne hełmy, drewniane tarcze w kształcie okręgu, do tego dochodziła również kolczuga, a do ich najważniejszego uzbrojenia należały m.in. długie włócznie, miecz oraz topór. Dzisiaj w kulturze masowej panuje również stereotyp o występowaniu słynnych rogatych hełmów, które rzekomo wikingowie mieli nosić na polu bitwy. Jest to w rzeczywistości fikcja, a nawet jeśli takowe hełmy występowały, to były one raczej wykorzystywane podczas obrzędów religijnych niż na polu bitwy. Mniej więcej w tym samym czasie, kiedy wikingowie organizowali swoje własne wyprawy łupieszcze na Europę, na obszarze Europy Środkowej najazdy przeprowadzali także Węgrzy, którzy plądrowali tereny m.in. Królestwa Czeskiego czy Świętego Cesarstwa Rzymskiego. Ich najazdy zostały powstrzymane przez Święte Cesarstwo Rzymskie w roku 955 podczas bitwy na Lechowym Polu, gdzie wojska niemieckie rozbiły siły węgierskie, kładąc w ten sposób kres ich dalszym najazdom łupieszczym organizowanym na Europę. Niedługo po tej klęsce Węgrzy zaczęli stabilizować swoją pozycję w Europie i z czasem w obszarze Europy Środkowej założyli swoje własne odrębne państwo. W drugiej połowie X wieku zdecydowali się oni również ostatecznie przyjąć chrzest, a za panowania ich władcy Stefana I Wielkiego, żyjącego na przełomie X i XI wieku, Węgrzy zdecydowali się zawrzeć sojusz z Niemcami, w efekcie czego w roku 1000 Stefan I Wielki i cesarz niemiecki Otton III zawarli oficjalne przymierze, a rok później Stefan I koronował się na pierwszego w historii króla Węgier, przekształcając tym samym Węgry w pełnoprawne królestwo, które stało się nowym graczem na arenie politycznej Europy.
W międzyczasie swoje najazdy zaczęli powoli kończyć także wikingowie, których wyprawy pirackie były powoli ukrócane przez władców innych państw europejskich, którzy zaczęli stosować coraz skuteczniejsze metody i systemy odpierania najazdów wikingów, dzięki czemu do XI wieku większość najazdów wikingów na Europę dobiegła końca, a z czasem Półwysep Skandynawski został zdominowany przez wiarę chrześcijańską, która zaczęła zyskiwać rozgłos wśród plemion skandynawskich, co jeszcze bardziej położyło kres terrorowi, jakim były dotychczasowe najazdy ludów północy. I to było wszystko na dziś. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.